Cześć. Ten film jest o różności paryskiej. Paryża. No. Chciałem znowu jakąś muzykę, ale już byście... Nie, chyba połowa z was by umarła. Więc Skins ma jakiś stronę wymieniania swoich skinów. Taka jest pieniądzerna strona i na niej jest kod Zon, wiecie jaki? Hehe, proszę tu, wiecie co? No właśnie. Tak ma być. E, dlaczego o różności Paryża dzisiaj? No, e, już przechodzę. Ten, chciałem pokazać jakieś. W ogóle Printstream oni tak fatalnie wyceniają, przecież one są już za pięćset złotych na Steamie w tym momencie. Co to jest w ogóle za wycena, co? Jest tylko kupić Printstreamy na Steamie i im wpierdzielić. Naprawcie to. Bo to jest już dziadostwo jakieś, co wy robicie, autentycznie. Jak ktoś kupił, żeby im dać, to weźcie z moim kodem im wpłaćcie ich z trzydzieści, żeby się nauczyli, że na, należy jednak... Bo im pisałem, naprawcie, naprawcie, a oni mi odpisywali tak, X D D D D, X D D D D. No to nie wiem, weźcie, kupcie Printstreamy na Steamie i im wpłaćcie na stronę ich czterdzieści, najlepiej z moim kodem, ok? No i powiedzą tak, o, fajnie, ci widzowie Zona są spoko, aha, X D, nie wnikam, nie sprzedamy tego nigdy. No. W ogóle są jakieś takie rzeczy z bananami, folia, a tam, no różne są, czajcie. Czemu o różności Paryża? E, to wynika z wiadomości jednej. <laughs> Fajnie, nie? Że to jest w ogóle najbardziej reaktywny kanał, jaki istnieje. Wy coś piszecie i to od razu tu jest. Po prostu mgnienie oka. Dlatego, bo nie mam pomysłu na film i wszystko, o czym napiszecie, to zamieniam na pomysły. No ale o co chodzi? O to, że jeżeli popatrzymy się na takie naklejki jak Furia, Apex, w sumie za chwilę zobaczycie co, <laughs> hehe, i tak dalej, no to możecie zauważyć, że ogólnie teraz jest taki jakby spadek, nie tak, tak ten, ale wcześniej było różnie. Także góra, dół, góra, dół. Mm, już nawet nie chcę wchodzić w to, czy teraz Apex nie jest dobry do kupienia, bo to nie o to chodzi w tym filmie. Nie? Czy na przykład jak popatrzycie na V S M A, niby teraz jest trochę niżej, niżeli był, ale ogólnie był wyżej, był niżej i tak dalej, i tak dalej. Rozumiecie, o co chodzi. Za to, kiedy się popatrzymy na mouse, sytuacja jest, bym powiedział, teraz aktualnie dosyć nisko. Wcześniej było tak jak jest, ale naprawdę w tym momencie e, ta cena stoi, no mówię. I teraz Banger, wjeżdża Dexter, który w porównaniu do wszystkich innych wcale nie leci do góry, tylko leci w dół. Co jest naprawdę według mnie wyróżniający się fest i o tym właśnie napisał kolega Mako. S- szczerze mówiąc, jak się widzi coś takiego, takie wyróżnienie się, w ogóle jak się teraz patrzy na Paryż, to się zastanawia człowiek, czy to nie jest dołek. Jednak wydaje mi się, że niekoniecznie, bo To, o czym mówiłem właśnie. Albo będzie tak, że ceny się będą same nakręcać, albo wszystkie idą pod kolaps, no nie? No bo jeżeli nagle w jednym miejscu się pojawia dużo tam ce-, duża cena, no to ona ściąga dużo pieniędzy, a jak ona ściąga dużo pieniędzy, no nie ta jedna cena, no to najzwyczajniej w świecie trzeba uzupełnić pieniądze z innych miejsc, więc się wyprzedaje inne rzeczy i tak dalej. Więc albo mamy dołek Paryża, co jest ciekawe, i na przykład nie wiem, co można by było na nim dokupić w teorii, bo dla mnie Paryż jest po prostu eventem skrajnie enigmatycznym. Dla mnie Pa-, Paryż to jest po prostu event na zasadzie ceny z dupy, o tak powiem. I w teorii można by było dokupić czy to Dextera, Mouse, może, może Apex, nie wiem, jakoś tak. Ale zupełnie szczerze, jak ja mam mówić o Paryżu poważnie, to mówię tak. Niech się już jutro ta promocja skończy i jak coś be-, jak ktoś będzie miał coś z Paryża, to wyleci do góry. Yy, nie wiem, czy się jutro skończy. Wątpię. Bardzo mocno wątpię. Doliczyłbym do tego jeszcze tak z dwa tygodnie. Jeżeli promocja na Paryż będzie trwała jeszcze przez dwa tygodnie, to ja nie wiem, jak oni, jak, jak, yy, Paryż ma wyglądać. Przecież już trwa gigantycznie dużo, nie? Mówię, dla mnie, jak ja bym miał inwestować w Paryż, to jakieś tanie holo ogólnie yy, i tak dalej. Jak ktoś jest jakimś wariatem po prostu, to może w takie Dextery ładować, przecież to, to nie jest zbyt mądre podejście, tak bym powiedział. Znaczy fajnie, no jakby, ale powiem wam w ten sposób. Pomyślcie sobie o takim Dexterze, nie? Taka jest cena naklejka. I załóżmy na chwilę, że nie istnieje mouse z Sztokholmu za pięćset pięćdziesiąt złotych, że nigdy takiego czegoś nie było. To byście dali za tę naklejkę tyle, ile jest warta? W sensie sześćdziesiąt cztery złote. Nie wiem, ja bym dał z dwie dychy. <laughs> Poważnie. I ja, ja wątpię po prostu, że w przyszłości się znajdzie ktoś, kto da, nie wiem, sto dwadzieścia albo sto osiemdziesiąt. Znaczy pewnie się znajdzie, ale to nie jest kwestia tygodnia. Po prostu. Więc tego typu tematy są dosyć ciężkie. Ja wiem, że ludzie chcą obserwować ten Paryż i tak dalej. Może glittery jakoś to, to, to bardziej by siadało, niżeli to. Dla mnie Paryż to jest event, który jest na tyle losowy, że nie warty uwagi. No bo w sensie, jak inaczej skomentować to?
Jak inaczej skoment- skomentować taką sinusoidę, która się tutaj dzieje? Nagle item jest warty osiemdziesiąt złotych, żeby potem za kilka dni być za sześćdziesiąt cztery. Wiadomo, można sobie na tym grać, można jakoś próbować, ale to jest po prostu, nie wiem, to można by było równie dobrze wejść na ruletkę, nie? I powiedzieć, że no, co, co pięć razy średnio wypada albo czerwony, albo czarny. Spróbujmy przewidzieć. No, no, no nie wiesz, czy zakupienie dzisiaj tego za sześćdziesiąt siedem złotych sprawi, że to za tydzień będzie za siedemdziesiąt siedem, czy się skończy promocja, no nie nagle będzie za siedemdziesiąt trzy, a potem jebnie w dół. Problematyczny jest event, nie powiem, że nie. I z płynnością też ma problemy. Dlatego ja wybieram inne rozwiązania. Nie, gdybym miał dzisiaj ogólnie ładować pieniądze, zupełnie szczerze, nie wiedziałbym, na co się mam zdecydować. Omijałbym Paryż szerokim łukiem, naprawdę, bardzo szerokim. Yy, ale zupełnie szczerze, no co no. Jakbym miał long termować, to chyba tylko Antwerp kapsuły jakieś jeszcze. Nie ma dzisiaj innych ten. No może Riptide, ale operacja może to dosyć mocno zniszczyć. Więc dzisiaj ja czuję, że jeżeli dzisiaj chcesz mm, tak jakby na nowo wchodzić w inwestycje, to, to naprawdę to jest ciężkie. Trzeba, no. Na, na czas poparyski trzeba czekać. Według mnie. Na początku Paryżu, na środku Paryżu i po Paryżu. Tak jak mówiłem. Bo dzisiaj wszystko jest tak rozkulane, ale to nie, że do góry czy w dół i tak dalej, tylko po prostu dzieje się zbyt dużo. No zda- zdarzeń jest za dużo na Steamie, żeby to jakoś było regularne. No bo co, mamy dwudziestego sierpnia, gdzie nagle przychodzi pik wszystkiego i wszystko jest po osiem trylionów. Potem przychodzi nagle mm, taki dzień jak ten dzisiaj, yy, gdzie okazuje się, że w sumie niektóre rzeczy mają spadek, niektóre stoją w stagnacji, a niektóre na przykład robią jakieś korekty po minus siedem osiem procent. No to w sumie ten, to nie jest jakieś takie, żeby się na to popatrzeć i powiedzieć, no to jest spoko moment do, do inwestowania. Chyba że uważacie, że naprawdę Dextery, Mauzy i tak dalej są na takich dołkach, że dołkach, że mm, było przesilenie, jeżeli chodzi o ilość pieniędzy na Steamie, ich się dużo pozbyło i teraz przydałoby się, żeby ktoś się znowu władował. No to wtedy, jak tak uważacie, to, to, no to jest dobry moment, nie? Przecież, no mówię, to jest już kwestia opinii. Czy spadek, który dzisiaj jest, to jest po prostu wejście w kolejne takie wywalenie wszystkiego i tak dalej.
Nie zdziwiłbym się w sumie, gdyby też tak było. No bo jednak mimo wszystko powiedzmy sobie, mm, jak się patrzy na skiny pokroju właśnie Printstream i tak dalej, to rzeczywiście tak to wygląda. To wygląda, jakby to miała być taka sinusoida, która była wysoko, teraz to na chwilę jebło, ale w sumie wszystko się zgadza, żeby to dalej było drogie, więc yy, tak szczerze mówiąc, to nie ma zbytnio powodów do tego, żeby nagle panikować i powiedzieć, że w to nie wchodzimy. Ciężka decyzja to jest, nie? No tam mówię, jak ktoś chce long termować, też może. Jakoś te kapsuły z Paryża komuś przeżyją, ale no, no, no nie łudziłbym się, że to za dwa dni, albo za, znaczy <laughs> w sumie jak się promocja zakończy, to, to i tak. Ale nie łudziłbym się, że to będzie jakiś niesamowity biznes e, w, w przestrzeni miesiąca, czy coś takiego. No nic, rynek jest trudny, to trzeba powiedzieć. Jest bardzo ciężki. I poruszanie się na nim e, dzisiaj mm, bez brania na siebie gigantycznego ryzyka e, i bez i z planem długoterminowym jest e, no najcięższe według mnie. Jak chcesz long termować, to musisz się zdawać na to, że albo usuną w sumie, no nie wiem, możesz iść w skrzynkę załamania, ukąszenia węża, iść sobie w kapsuły z Paryża i liczyć na to, że a nuż kiedyś to odda. E, ewentualnie możesz jeszcze co? Możesz jeszcze no, no w Antwerp, nie? No i jakieś papiery, Stockholm, to tam jakieś jest opcje. Nie fajnie, nie fajnie jest.